Witam w kolejnym odcinku filmu poświęconego zmianom faz rozwojowych na polu doświadczalnym. Obecnie znajdujemy się na polu z ziemniakami, gdzie prowadzone jest w roku bieżącym cztery doświadczenia. W ramach tych doświadczeń wysadzono łącznie osiemdziesiąt odmian i rodów hodowlanych ziemniaków pochodzących zarówno z hodowli krajowych, jak również hodowli zagranicznych. W ramach doświadczenia z odmianami krajowymi założono doświadczenie realizowane w, w ramach projektu porejestrowego doświadczeństwa odmianowego, w którym prezentowanych jest siedem odmian jadalnych z grupy średnio wczesnych oraz jedna odmiana z grupy średnio późnych. Następnym doświadczeniem, w którym badane są i pokazywane są nowe polskie odmiany, to doświadczenie z ośmioma odmianami pochodzącymi z hodowli ziemniaka Zamarte, wśród których jest również jedna ciekawostka, a więc odmiana Prowita o barwie skórki i miąższu fioletowej. Jest to pierwsza polska odmiana w tym typie, która, że tak powiem, zagościła na rynku. Po raz kolejny na polu doświadczalnym zasadzono nową odmianę ziemniaków, Gardenę. Jest to odmiana, która pochodzi z polskiej hodowli ziemniaka Zamarte, która cechuje się wysoką odpornością na zarazę ziemniaka. Zaraza to choroba, która może zrobić bardzo duże spustoszenie wśród plonów. Niemniej jednak celem hodowli jest poszukiwanie właśnie rod-, rodów, a następnie odmian, które byłyby na tą odmianę odporne. I ta odmiana cechuje się wysoką odpornością, pomimo iż na rynku już jest kilka lat.
Ze współpracy z Instytutem Hodowli i Aklimatyzacji Roślin oddział w Młochowie wysadzono doświadczenie, w którym założono poletka z sześćdziesięcioma pięcioma odmianami ziemniaków pochodzącymi z hodowli krajowej, jak również zagranicznych. Doświadczenie to realizowane jest w ramach projektu EcoBreed finansowanego z Unijnego Funduszu Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, a celem tego doświadczenia jest poszukiwanie rodów o podwyższonej odporności na zarazę ziemniaka do upraw ekologicznych. W ramach tych doświadczeń wysadzono małe poletka sześciobulwowe w dwóch powtórzeniach. Podobne doświadczenie realizowane jest także w I H R-ze oddział w Młochowie pod Warszawą, a także w kilku punktach w Wielkiej Brytanii, w Słowenii oraz na Węgrzech. Zboża jare mają duże znaczenie gospodarcze w Polsce, dlatego potrzeba jest ciągłego badania ich przydatności i oceny wartości gospodarczej w lokalnych warunkach glebowo-klimatycznych. W roku rolniczym dwa tysiące dwudziestym na dwa tysiące dwudziesty pierwszy realizowanych jest łącznie osiem doświadczeń ze zbożami jarymi. W ramach doświadczenia P D O prezentowanych jest dziewiętnaście odmian pszenicy jarej na dwóch poziomach agrotechnicznych w dwóch powtórzeniach. Kolekcja pokazowa owsa liczy dwanaście odmian, z czego takie ciekawostki jak odmiana gniady, y, o barwie brązowej ziarna oraz dwie odmiany owsa, y, y, nagiego bezłuskowego. Doświadczenie z jęczmieniem jarym to dwadzieścia trzy odmiany należące do klasy zarówno odmian pastewnych, jak również i browarnych. Ciekawostką są natomiast stare gatunki pszenic, takie jak płaskurka, orkisz oraz nowy gatunek, czyli pszenica twarda, reprezentowana przez odmianę S M H osiemdziesiąt siedem. Badamy również, jak zachowują się i jak plonują mieszanki zbożowo-strączkowe przy różnym procentowym udziale poszczególnych komponentów. Doświadczenie to realizowane jest jako temat ciągły, y, dla Centrum Doradztwa w Radomiu przy współpracy Katedry Produkcji Roślinnej Uniwersytetu Rzeszowskiego.
W bieżącym roku założono doświadczenie dla Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach, w ramach którego wysadzono dwie odmiany oraz czternaście linii hodowlanych pomidorów. Doświadczenie ma na celu określenie stopnia odporności badanych odmian i linii hodowlanych na zarazę ziemniaka. W prezentowanych pomidorach wysadzono odmiany i linie hodowlane, jak również dzikie formy pomidora, które są wykorzystywane jako zasób genetyczny do nowo tworzonych rodów i odmian pomidora. Zboża ozime z roślin uprawnych mają największe znaczenie gospodarcze w Polsce. Dlatego tak ważne i konieczne jest potrzeba ich ciągłego badania w lokalnych warunkach glebowo-klimatycznych. W bieżącym roku rolniczym założono łącznie dziesięć doświadczeń ze zbożami ozimymi. W ramach cyklicznego programu porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego prezentowanych i badanych jest czternaście odmian jęczmienia ozimego, trzynaście odmian pszenżyta ozimego oraz trzydzieści odmian pszenicy ozimej. Wśród badanych odmian jęczmienia ozimego znajdują się zarówno formy wielorzędowe, jak również formy dwurzędowe. Dodatkowo w oparciu o tą samą metodykę badane jest cztery odmiany jęczmienia ozimego mieszańcowego celem porównania ich plonowania z odmianami populacyjnymi. Oprócz pszenicy zwyczajnej założono także doświadczenie w oparciu o metodykę badania coboru z, ze starymi gatunkami pszenicy, takimi jak pszenica samopsza, płaskurka, dwie odmiany orkiszu oraz z nowym gatunkiem z pszenicą twardą. Ponadto w doświadczeniach łanowych prezentowane są także jęczmień ozimy oraz dwie odmiany pszenicy ozimej. Założono także doświadczenie z pszenicą ozimą odmiana Bataja oraz pszenżyto ozime odmiana Orinoco, które uprawiane są w systemie bezorkowym.